Siemanko miłośnicy detailingu, jak widzicie, my dzisiaj znowu w samochodzie, ale nie, nie jedziemy w żadną trasę. Dzisiaj jedziemy robić dla was odcinek, a w sumie już dojechaliśmy, bo jesteśmy na myjni bezdotykowej. No i po prostu będziemy myć borę.
Ale nie tylko, nie chodzi o tym wszystkim, że będziemy po prostu myć samochód na bezdotyku. Jakiś czas temu na borę nałożyliśmy powłokę ceramiczną i na drugiej stronie nałożyliśmy wosk. I chodzi o to, żeby umyć ten samochód i zobaczyć po ile po miesiącu, ponad już miesiącu.
YouTube Studio pokazuje nam, że mamy czterdzieści dób i szesnaście godzin od e, publikacji filmu, czyli około czterdzieści dwie doby temu był e, nagrywany film, bo trzeba oczywiście wziąć pod uwagę to, że e, film był nagrywany dwa dni, około dwóch dni przed tym, jak został emitowany. I trzydzieści dób e, takiej ciągłej eksploatacji samochodu, przejechanego ileś tam, e, ile masz do domu?
dwadzieścia osiem kilometrów.
dwadzieścia osiem kilometrów. dwadzieścia osiem kilometrów razy dwa to mamy pięćdziesiąt sześć kilometrów dziennie, razy, mm, przyjmijmy, przyjmijmy, że trzydzieści dni, e, odliczając te trzy, te dwa, te dziesięć dni na weekendy, e, czyli jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt kilometrów. Do tego musimy także doliczyć nasz wyjazd na Kaszuby, czyli około tysiąca dwieście kilometrów,
No jeszcze tam jeździliśmy w międzyczasie, można tysiąc dwieście zrobić.
plus, plus tysiąc dwieście kilometrów i jeszcze wypad na Suwałki tysiąc czterysta kilometrów, bo to tak było, bo sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilometry w jedną stronę plus tysiąc czterysta, czyli mamy cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt kilometrów i czterdzieści, czyli półtora miesiąca temu była aplikowana powłoka i wosk.
Tak, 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 po skasowaniu było tysiąc czterysta.
I teraz wyjdziemy na zewnątrz, będziemy myć. Dzisiaj chyba Dawid będzie mył, bo to jego samochód, to niech sobie w końcu je umyje.
Zaraz, zaraz, ty nim ostatnio jeździłeś, więc może umyjesz.
Jak ostatnio? Kto dzisiaj nie przyjechał do pracy? Ja czy ty?
No dzisiaj ja, ale ostatnio...
No, no, no i wszystko, no i wszystko ostatnio.
Ja w ogóle, ja w ogóle nie wiem, a ja wiem, wiem, wiem dlaczego on się tak miga. On po prostu nie umie myć samochodu na bezdotyku.
W ogóle nie umiem myć samochodów, nie umiem.
No, w ogóle, a to, to, że w ogóle nie umie myć samochodów, to jedno. Dobra, wychodzimy na zewnątrz i podejmiemy próbę mycia samochodu.
Ale jest, jest jeszcze taka sytuacja, że Dawid sobie będzie mył, a oczywiście ja muszę w to wszystko zainwestować pieniążki.
Wyskakuj z hajsu.
dziesięć złotych czy tam dwanaście, bo akurat tyle.
Gdzie? Nie wystarczy, dwie dychy wrzuć.
Dwie, dwa złote ma ci wystarczyć na wszystkie etapy, a etapów mamy pięć, począwszy od mycia wstępnego z miękką pianą, później oczywiście użyjmy też mikroproszku, spłukiwanie, ochrona lakieru, no to tu, tu wosk na gorąco, uhuhu.
Wrzuć dwie dychy. Ja jeszcze tutaj dodam, że to jest ta myjnia, która w naszym teście chemii na myjni bezdotykowej wypadła najlepiej, czyli mamy neutralną pianę. Zobaczymy, co zachowa, jak zachowa się wosk.
Pokażemy nazwę, oczywiście nie z tego względu, żeby robić jakąś reklamę, ale po prostu do waszej informacji, gdzie możecie śmiało korzystać właśnie z myjni. dziesięć minut, dziewięć minut?
Jak się bawić, to się bawić. Czekaj, bo mnie to przerosło, dobra. Aktywna piana.
Dobra, zmieniam. Tu.
Teraz, teraz będzie mikroproszek.
No tak.
Jak ja mam to zrobić? No koła się nie za bardzo nie domywają.
A nie masz szczoty?
Kurde, zderzak pęknięty.
Co, co się stało?
Wcofałem ostatnio w śmietnik.
Naprawdę?
Zaskoczył mnie, no.
O, widzimy już rzuty.
Chyba wyrzuty.
Z tej strony były...
Tu była e, wosk.
E, wosk tu był, tak.
Pamiętasz, e, która lampa była tak mocno zajechana? Prawa.
Tamta.
I ona dalej wygląda ładnie po tym naszym zabiegu, a to już minął chyba z rok?
No nie, rok nie.
Może nie rok, ale dalej wygląda ładnie.
Następny program, mamy jeszcze trzy minuty. Spłukiwanie. Jak widzicie, tutaj było aplikowane fuso. Tutaj mamy jeszcze jako taki zrzut wody. Niestety w tym miejscu już e, przetrę ręką, no jeszcze, jeszcze coś tam jest. Musielibyśmy spróbować to właśnie e, umyć szamponem z odczynem lekko kwaśnym, tak samo jak ta strona, ale tutaj widzę, że przy, w przypadku powłoki ceramicznej ten zrzut wody jest dużo lepszy. Może jeszcze zostaje mgiełka, a tutaj jest takie typowe kropelkowanie.
Wydaje mi się, że pojedziemy do firmy, przemyjemy to szamponem, tak jak powiedziałaś, i zobaczymy, jak to będzie się zachowywało.
Zrobimy test pod firmą, o.
Ale najpierw skończmy tutaj. Co tu jeszcze?
Ja już skończyłem.
Co tu jeszcze? Dawaj ochronę lakieru zrobimy.
No nie, no bo ochrona lakieru to jest wosk.
No ale tu nie będziesz dawał na tył, na przód, dasz na tył tylko.
Tak nie ma pieniędzy.
dwadzieścia pięć nabłyszczanie.
Ty, to co nam się wyłączyło? Ochrona lakieru robimy? Sprawdzimy zrzut?
Ale masz piętnaście sekund.
Dobra, piętnaście sekund.
A tu musisz jeszcze nabłyszczenie dać.
Nie, ja tylko to zrobię. Dobra, dawaj szybko nabłyszczenie, szybko, szybko, szybko. O.
Koniec. Jesteśmy już pod firmą i czas na kolejne testy.
Czyli umyjemy maskę szamponem. Powiem wam szczerze, że ten samochód umyty po tym bezdotyku jest tak umyty, ale nie umyty.
Ale zanim przejdziemy do mycia, zrobimy najpierw oprysk. Jest to oprysk przygotowany z piany aktywnej o lekko kwaśnym odczynie. Czyli jest to piana dedykowana do odtykania i mycia bieżącego powłok ceramicznych i wosków.
Później tak samo dedykowanym szamponem do odtykania powłok i wosków. Umyjemy ten samochód, spłukamy i wtedy zrobimy porównanie właśnie tej hydrofobowości, co siedzi lepiej. Dobra, Mati, pryskaj, działamy. Tutaj chyba już na początku nie ma wosku w ogóle.
Już się star.
No, na początku.
Weź to jeszcze przelej szamponem. Teraz fajnie widać. Tu jeszcze to zejdzie. A to niestety już zostanie.
Tu już po prostu nie ma wosku.
Nie ma wosku, jeszcze tutaj jest trochę. Widać tutaj jeszcze, gdzie, odbija, gdzie się woda odbija. No jest to po prostu obszar najbardziej narażony na działanie tam powietrza, pędu powietrza, czy też owadów, czy innych rzeczy. No ale w przypadku powłoki ceramicznej Woda. Wygląda to dużo lepiej. No i oczywiście, gdzie nie było nic aplikowane, to woda sobie elegancko stoi.
Karchera zapomniał wody włączyć i się woda skończyła. Nie no, powłoka jak najbardziej.
Dobra, no to chyba testy w miarę jakieś tam wiarygodne, za jakieś dwa tygodnie, czy tam za trzy tygodnie. Już nie będziemy robić odcinka na temat tego, po prostu zrobimy wrzutkę jakąś tam w trakcie odcinka. No i zobaczymy dalej, jak to się będzie zachowywać.
Czyli podsumowując, wosk sto dwadzieścia złotych za puszkę, powłoka ceramiczna. Pamiętasz tam cenę, jaka była za powłokę? Też coś koło tego było, tylko że...
Niestety, ale ko- nie, nie, drożej było. Wiem, że chyba około dwieście czterdzieści złotych.
Czyli tak podsumowując, wosk versus powłoka, na ten moment powłoka lepiej się sprawdza. Weźmy pod uwagę to, że wosk aplikuje się ciężej niż powłokę ceramiczną, czyli powłokę ceramiczną aplikujemy szybciej, a jak widzimy mamy efekt lepszy. Po tych czterech tysiącach ponad kilometrów i po... Ile tam czasu liczyłeś? Miesiąc ponad czterdzieści dób, tak.
czterdzieści, czterdzieści dób od y, emisji odcinka. To teraz już jest około półtorej godziny od tamtego momentu.
Już nie kalkuluj. <laughs>
Czyli tam mamy siedemnaście i pół godziny od emisji, to dodatkowo doliczyć dwie doby, czyli czterdzieści osiem godzin, to mamy czterdzieści, czterdzieści dwie doby i osiemnaście godzin.
To co, chodźcie jeszcze do firmy, pokażemy wam w firmie co mamy. Mamy Porsche i ten rower, który pokazaliśmy, więc... A w firmie na dzień dzisiejszy wygląda to tak. Ja tutaj sobie działam z rowerem z P P F-ami. Cały będzie zabezpieczony. Klient mówi, że jak się będzie wywracał, po prostu nie chce, żeby ten rower się rysował. A Mati działa ze splitterami do Porsche Panamery. Panamerę już kojarzycie, znacie, w całości zabezpieczaliśmy ją P P F-ami, montowaliśmy splittery, między innymi właśnie od Maxtona. No i tutaj się pojawił problem, dlatego że Panamera wróciła do nas bez splitterów. I to już nie chodzi o nasz montaż, tylko bardziej chodzi o to, że montaż od strony firmy Maxton był słabo dopracowany, jeżeli chodzi w szczególności o tylny splitter. Było to wszystko zamontowane tak, jak producent kazał, a i tak przy jakiejś prędkości nie dało to po prostu rady. Czekamy, może kiedyś Maxton dopracuje te monto- montowanie w Panamerze. Jeżeli chodzi o inne samochody, faktycznie te dokładki gdzieś dają radę. Wiemy, że teraz na przykład coś zmieniają w Skodzie Octavii, bo ostatnio mówił Rafał, klient, że czeka na dokładki, bo je modyfikują.
Mhm.
To co, żegnamy się.
Życzymy powodzenia. No, jeżeli podobały wam się testy, znaczy testy, no jeżeli podobał wam się dzisiejszy odcinek i między innymi to, co tutaj robimy i te testy na Borze, które też będziemy przeprowadzać jeszcze dłużej, tak jak już wcześniej wspomniałem, będziemy to, e, może już nie będziemy robić odcinków, no ale wrzucimy gdzieś tam jeszcze jakieś przybitki, może za miesiąc, może za półtora. E, no i co, i w zasadzie to tyle, no to
Dobra, no to ja to powiem. Subskrypcja kanału, kciuk w górę, social media, weź ty tutaj pokaż palca drugiego i przykleimy. Facebook, Instagram i pamiętajcie o konkursie.
I jeszcze, jeszcze jedno, bo e, tak mówimy o tym, o tym teście, ale zobaczcie pierwszy odcinek, tutaj jeszcze Dawid pewnie też wrzuci.
Aha, tutaj.
E, no bo też jak ktoś jest z nami nie od początku, nie od tamtego odcinka, tylko gdzieś teraz e, jakoś do nas doszedł, to też żeby wiedział, e, od czego zaczynaliśmy, jeżeli chodzi właśnie o test przy wosk kontra powłoka ceramiczna.
Także widzimy się w sobotę. Cześć!